Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w F1 2013 Tryb Kariery. Moim zieloniutkim, pięknym, zajebistym, najlepszym na świecie Caterhamem. Startuję z 13 pozycji w Grand Prix Niemiec na torze Nürburgring. Okej, zaczynamy. Wiecie, że jestem w zespole kierowcą numer 2, mając 47 punktów, gdy pik ma 0. I ja jestem kierowcą numer 2. Zajebiście, 52% szans deszczu. Jest ciekawie. Okej, zaczynamy. Nie będzie łatwo, ale zawsze walczę, wiecie o tym sami. Wiecie o tym. 5 świateł. Poszli. Kurwa, ten start zawsze mam słaby. Albo komputer mam po prostu za dobry. Ale się będę wpychał. Ale się będę wpychał. Na pewno czuję to. Oj, pachołek poleciał, Kimi Raikkonen, wypadek! Ależ walka tam. O, ja tu Direstę trochę po prostu. Aj, jakie przepychanki! Raikkonen się przebudził, Hamilton, co się dzieje z tym komputerem? Aj, tu wyprzedziłem dwóch! Jednego, dwóch! Walka z Direstą! I Mateusz na szóstej pozycji. Ależ walki w pierwszych zakrętach, widzieliście to? Teraz będę blokował pewnie, bo już... Oj, trochę zblokowałem opony. Strasznie tu blokuję opony, zauważyłem. Trochę przerwy było, przepraszam, jakby co. Przednia prawa dostaje w ciry ostro. Ale już tam walki z tyłu. Trochę przerwy było, trochę dużo pracy miałem, trochę nie miałem ochoty nagrywać. Ale wracamy z tą serią, bo wiem, że wam najbardziej się podoba na moim kanale. Mnie też. Lubię jeździć w F1, ale lubię też pograć czasem w LoL'a. Okej. Muszę jeszcze z królem kilka odcinków nagrać, bo ostatnio nie było. Muszę wrzucić jeszcze jeden odcinek z Monaco z nim. Ale on ma właśnie weekend z Senną, Ayrtonem. Świętej pamięci oczywiście. Jeden z najlepszych kierowców na świecie, niestety wtedy takie bezpieczeństwo nie było ważne jak teraz w Formule 1 i zginął niestety w wypadku. A to raczej chyba każdy wie. Hamulce przód. Muszę przenieść na przód, żeby trochę... Pachołek tu leży, ej. Drugi.
Tam Hülkenberg chyba jest z przodu. Uuu. Nieźle. Na trzeciej pozycji Nico. Właśnie myślę, na jakiego zespołu pójść w drugim sezonie, nie wiem. Czy do Saubera, czy jak chcecie, to mogę iść do już takiego topowego. Oczywiście jakiś będzie mnie chciał. To nie jest tak hop powiedziane, że jakiś zarąbisty zespół będzie mnie chciał. Może pójdę, <laughs> zostanę w Caterhamie, bo jako jedyny będzie mnie chciał. Ale ciągle blokuję tą przednią prawą, nie wiem, nie mogę tego. Bo jeżdżę bez ABS-u, bez niczego, tylko z tymi strzałeczkami, nie? Nie mogę się obronić przed blokowaniem prawej przedniej, bo no stop. Zaraz niedługo właśnie kończy się przerwa. Jeszcze chyba tydzień i będzie Grand Prix Chin. Nie, Chin już były. Grand Prix Hiszpanii oczywiście. Sauber, czytałem, że właśnie chciałem mówić o Sauberze. Że szykuje multum poprawek w swoim... Oj, za szeroko Mateusz. Szykuje multum poprawek w swoim bolidzie. Zaczynając od przedniego skrzydła, kończąc na mapowaniu silnika. Całego KERS nie zużyłem, brawo dla Mateusza. DRS, już mogę używać, fajnie. Ale na kim to ja nie wiem, bo... Nie no, prawa przednia dostaje... Wow, za szeroko. Opony to będzie tragedia, coś się. Czuję to wszędzie. Podsterowność. Ten sektor jest najcięższy moim zdaniem. Już mnie gonią. <laughs> Niedobrze. No i Sauber szykuje multum poprawek. Równiutko sekundę mam nad Kimi. Kimi przyspieszył. Ale nie, czołówka mi tak chyba nie ucieka. Nie no, dopiero trzecie okrążenie. No to jednak ucieka. Mam jedną niespodziankę, nie wiem, czy mi się uda ją zrobić. Serię taką inną trochę. F1. Może nie jest seria, no, można nazwać serią. Ale na razie nad tym pracuję, więc efekty będą gdzieś tak za kilka dni, może tygodni. O, szeroko. Kimi 70 już ma DRS za mną. Niedobrze. Wow, Kimi! Nie, nie ma szans. To jest mój sektor. Bo komputer bardzo szeroko je bierze, ja na tarki ile mogę. Oczywiście zgodnie z przepisami, żeby nie było. Ja mam duży rozbrat z F1, muszę sobie przypomnieć, jak się jeździ. O, mam plus 2. Wiedziałem. Tu mogę dać na... Hamilton jakie słabe tempo.
Ale po co mi tu wzbogacona inżynierze, jak ja tu jestem w krętym sektorze? To jest pierwsza dewiza w tej grze. Zaraz będzie padać. O, za 15 minut. To już chyba będzie po wyścigu raczej. Może nie będzie, ale będzie końcówka. Caterham na deszczu. Challenge accepted. <laughs> Jak najszerzej wyjścia, tak jest. To jak zawsze was uczę. Zaraz właśnie rusza Liga Króla. Grand Prix Bahrajnu. Bardzo się na mnie napalają, żeby mnie ograć. A ja mam kilka asów za nadrzut. Na razie jeszcze nie pokazuję wszystkiego, ale spójrzcie sobie po prostu tablicę czasów jednego okrążenia w Bahrajnie. I skapniecie się, o co mi chodzi. Ja nie powiedziałem, że jest już wszystko pokazane w tamtym sezonie z mojego tempa wyścigowego i kwalifikacyjnego. Oni myślą, że ja już się nie rozwinę w tej grze, a ja się ciągle rozwijam. Ćwiczę, oglądam filmiki innych, lepszych i są lepsi. I to wiele. O kurde. I podglądam ich ustawienia, styl jazdy. Uuu, oponka. Nie dałem rady już go zblokować. Ale się pięknie zblokowała, rekord chyba mój. Jak ja wytrzymam z tymi oponami? <laughs> Dobra, walczymy. Siódmą pozycję nieźle. Ważne, żeby punkty uciąć jakiś znowu. Później jest Grand Prix jakie? Ja czekam na Singapur. Może tam coś powalczę. Ale nie wiem, zobaczymy. Singapur jeszcze daleko, jeszcze na przynajmniej Belgia, Monza, Węgry. Chyba teraz Węgry będą. No chyba Węgry. Mi się właśnie wydaje. Grosjean za mną i chyba Jenson albo Sergio Perez. Chyba Sergio. O, opony już kwiczą. Proszę o zmianę, ale ja nie. Uuu, Romeo, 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 Romeo. Pyk. Jeszcze jedną. Muszę wytrzymać.
To są krótkie strefy DRS na szczęście.
Uważaj na samochód z tyłu. Ma do ciebie mniej niż sekundę i aby cię wyprzedzić.
Ale tempo jest tragiczne moje. Ale Lewis w ogóle tempa nie ma, chyba coś ma uszkodzone. A ja nie mam, nie umiem skręcić.
Dobra, wygląda na to, że kierowca przed tobą startował prawie.
Wow, Grosjean!
Jedzie na pełnych obrotach z maksymalną mocą.
Widzieliście to? No chyba cię Budda puścił, stary. Jak mnie huknął? Z pardonu. Dobra, doganiamy wszyscy, muszę przyspieszyć. No i właśnie to skończyłem na zauważ, że oni donieść poprawki i to wielkie. Może o punkty powalczą, ale takie duże poprawki na jeden Grand Prix nie są dobre, bo nie przetestują wszystkiego, a nie wszystko może być perfekt. Nie! Żwir. Nie! <laughs> Dziewiąty. Opony mają dosyć, niestety ten Grand Prix takie będzie, bo ten bolid nie chce jeździć w ogóle. Caterhamem ciężko zwycięstwa. Może za Uberem jakimś takim bym mógł powalczyć, ale też łatwo by nie było, coś czuję. W ogóle poprawek nie naszyszkowali nowych jakichś. Wow, DRS taka prędkość! Tak mnie zaskoczyło to. Ups, znowu. Oczywiście jako pierwszy, bo komputer ma zmutowane opony jakieś, które się nigdy nie niszczą, wasz szmaciarze. <sighs> Zjeżdżam do boksu. Jako pierwszy. Nikt ze mną nie zjeżdża. Bosko. Twardzioszki. Cycki w górę. <laughs> Mój tekst.
Uważaj na innych, kiedy będziesz wracać na tor.
Ach, jestem przed pikiem, moim kierowcą numer 1 w zespole, nie? Jesteś taki boski, szar.
Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
No i widzę u króla właśnie też jest dużo nowych osób. Dolin, Ryba,
Bolidy z przodu są o wiele bardziej zużyte niż nasze. Atakuj, atakuj.
Ksandras, Grzesio. Jeszcze ktoś?
Sądzimy, że możemy mieć lekkie opady deszczu za 10 minut.
Ken. 5 osób. Chyba. No, 5 osób nowych.
10 minut.
Shizer wrócił. <laughs> Teraz muszę za wzbogacony, żeby nie stracić. Dobra, cisnę jak kwalifikacyjne okrążenie. Tak już dużo straciłem, wyjeżdżając poza tor. Jestem tylko przed tą elitą. Ogólnie teraz jestem tam, gdzie miejsce Caterhama. <laughs> 18.
Oj, zapłacę pewnie za to na końcu stintu. Jadę już pod koniec wyścigu. Czy tak cisnę? Sekundę na sektorze zarobiłem. Zjeżdżają już. Ale nie wszyscy.
W boksach jest teraz sporo bolidów.
Cisnę.
Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Nie blokuj, nie blokuj, Mateusz, nie blokuj opony. O, pachołek! Przed Direstem? Nieźle. No, tam gdzie moje miejsce było. Ale nie wszyscy zjechali, to muszę jeszcze jedno przywalić. Miałem 7, a mam 5,5, no to ładnie trochę.
Samochód z tyłu ma całą sekundę straty do ciebie.
Cisnę, cisnę. O, ale jaja zaczyna kropić. Jodzio się robi ciekawie. Skupiam się trochę. Próbuję wycisnąć wszystko z tego Caterhama. Jak widzicie, cisnę ile mogę. Wszystko na krawędzi. Czuję się jak na Monako. <laughs> Nie, to będzie przejściówki na koniec coś się.
Uważamy, że bolid przed tobą jedzie na średnich obrotach. Na średnich obrotach.
Nie, tam ostro. Będą przejściówki jak nic. Wszyscy razem w jednym tempie. Jest siódmy? Wow! Nice! Mam nadzieję, że się rozpala na całego. Bo opony mnie chyba nie wytrzymają do końca. Boję się, że to jest... Ładnie! Nie jestem taki słaby jednak. <laughs> Okej.
Ktoś mnie tam zaprosi na Steamie. Ogólnie zapraszam też na mój fanpage. Link dam w opisie, macie też tam na stronie tytułowej. Jeśli ktoś ma Face'a, niech sobie zalajkuje, to tam będzie zawsze szybciej miał jakieś wiadomości o odcinku, jakieś ciekawostki. Tam właśnie będę wrzucał. Bo na YouTubie nie da się wszystkiego poinformować. Może w przyszłości jakieś live w niedługiej przyszłości. Z F1, z NBA czy tam z czegoś. Ja pierdykam Perez, jaka prędkość. Ale zaczynam padać ostro. Ło, jaki czas. Ło, ja. Nie na moje możliwości mojego bolidu. Oj, Perez. Zblokuje się? Nie. Łagodnie, tu trzeba łagodnie, bo to jest... Trójeczkę wrzuci, niech sobie płynie tył i przód. Na jedyneczkę. Lewy łuczek, prawy. Jak najszerzej. Włożę na tył i rura. Trochę blokuję ich, ale to się wytnie. O, mi się dwie zblokowały opony naraz. Ale mam problemy w tym Grand Prix. Złe ustawienia jakieś mam.
Z prognozy wynika, że możemy mieć lekkie opady deszczu za jakieś 5 minut.
Lekkie opady deszczu za 5 minut. Dobra, spoko. A to co teraz jest, to nie jest deszcz, to jest kurwa śnieg. He? Jajko. Ten inżynier dowaliłeś teraz. Jak łysy brodą. Nie. Po Grand Prix.
I po twoim przednim skrzydle wyjeżdżaj do boksu.
Po Grand Prix. Po Grand Prix. Zagadałem się.
Zjazd do boksu, zjazd do boksu. Mechanicy przygotują opony stacjonarne na następny postój.
Masakra. Już mam po Grand Prix. Nowy rekord zblokowania opon. Nie wiem, czy nie przejściówki, nie.
Masz na oponach kawałki gumy, spodziewaj się zmniejszonej przyczepności, dopóki ich nie zgubisz.
Dobra. Trudno.
Pozostań
Ale inżynier i tak wygrałeś swoim tekstem. Deszcz za 5 minut.
Opony opcjonalne potwierdzone na kolejny zjazd do boksu.
Będę ostatni? <laughs> Chyba tak. Dobra. Jest! Szal, będę walczył z moim kolegą. Z moim numer 1 w zespole.
Uważaj, kiedy będziesz wracać na tor.
Ja jebie.
Dobra, wygląda na to, że kierowca przed tobą próbuje wypracować sobie przewagę.
Wiedziałem, że tak będzie.
Jedzie na pełnych obrotach z maksymalną mocą.
Mokro się robi, tarki są mokre. A oczywiście Mateusz nie uważa, więc po co? I wychodzi mu. Hamulce na tył jednak, bo to jest... Nie mogę na tych nygusów dogonić, no nie wiem, co się dzieje ze mną. Bolid przestał jechać kompletnie. Robi się mega mokro. Muszę uważać, bez trakcji. Raz się sparzyłem. Nie chcę się więcej tego zrobić. Dobra, tu ich dogonię. Czuć już, że jest mokro.
Jesteśmy szybsi niż bolid przed nami w sektorze pierwszym. Postarajmy się to wykorzystać.
Tunel aero. Uuu. Szar.
Spokojnie, uważaj, żebyście się nawzajem nie rozwalili.
Przepuść mnie. Jestem kurwa numerem 1 i ja. Straciłeś pozycję, trzeba było mnie przepuścić. No chyba nie. No chyba nie. Chyba jednak się nie rozpada na przejściówki. 19. pozycja. Jupi! Zamiast jedynki powinna być szóstka. 6 na 9. Jupi! <laughs>
Samochód z tyłu ma 1 sekundę straty do ciebie. 1 sekundę.
Jedną sekundę. Dobra, już po Grand Prix jest. No, trzeba dojechać.
Samochód za tobą jedzie na oponach podstawowych. Powinniśmy to wykorzystać i wypracować przewagę.
Na chuj mi ta przewaga, jak już jest, wiem, że punktów nie będę miał. Jedną ręką sobie jeździłem. Zdenerwowałem się trochę. Ale opony by chyba nie wytrzymały do końca, więc... 7,5 do Bottasa. Kutasa, Bottasa, Kutasa. 7,5. Wow, ale mi tył już rozrzuciło. Boż. Robią się już niebezpieczne warunki. Widać po czasach, że już coraz wolniej. Ale nie pada ostro.
Ja jego, jak mi tył się ślizga, nie? Boję się dodać gazu, że spina zaliczę, bo będzie tragedia. Pyk. Jak najszerzej. Trójeczka, trójeczka. Nie mogę im uciec za dobrze. Jakie... To jest właśnie to, że te bolidy w ogóle komputera nie czują, że jest deszcz. Oni jadą po prostu. Jest dużo niedopracowań w systemie. Kurde, mać komputera. Oni w ogóle nie odczuwają zmian warunków, tylko dopiero jak będzie już mokro, to odczują, bo zmienią opony. Ale takie przejściowe warunki, że robi się coraz bardziej mokro, bolid robi się coraz bardziej wolniejszy, mniej zwrotny. Na chuj. Gazuje, jakby było sucho. A ja walczę z każdym zakrętem, no i 9 sekund do Bottasa, który przed chwilką w ogóle nie miał tempa, nie umie dogonić i był tak daleko. Masakra, nie? A ja nagle <laughs> tracę połowę przyczepności. Bo jestem po noc, ciężkiej nocy, jakoś słabo mi się spało strasznie. Ale dla was robię wszystko i nagrywam. Ostatnio w Lola mi się jakoś zacinka włączyła. A LOL mnie denerwuje, bo człowiek gra, ciśnie ile może i tak w tym samym momencie ciągle jakiś szmaciarzy ma w zespole i wszystko przegrywają. Tak bywa. Sad but true story, jak to mówią. Dobra, dobra.
4 sekundy przewagi nad samochodem z tyłu. 4 sekundy.
No, a Bottas mi uciekł na 9,2. Jak chcecie następny odcinek, dzień po tym, dajcie 15 łapek. 15 łapek i macie odcinek od razu. I tam spinkę już mega włączę, tam już będę taki wkurwiony, jeszcze ja setup se zrobię, będę robił godzinę. Cały trening zużyję i <laughs> będę trenował. Bo tym się nie da jechać niestety. Bardzo chcę, ale nie mogę. Bo to jest amelinium, tego nie pomalujesz. To jakiej byście chcieli, ja nie wiem. Lotusa? Jakby tak, o Lotusa nigdy nie jeździłem. Ja.
I bokiem. Dawaj bokiem, Fuli. Dawaj bokiem go. Kurde, nie chciał się... Już koniec, Vettel. Nie, ten brudas wygrał, nie lubię go, nie cierpię śmiecia jakiegoś, nie cierpię go jakoś, nie wiem. To jest taki kurde wentyl. Bottas jeszcze bardziej ucieka. To jest poślizg kontrolowany, ale cieszę się, że zaraz finał zaliczę. O, dawaj, dawaj. A, mam cię. To wszystko poślizg kontrolowany. Zero spiny. Tylko dziewczyny. Tu spina zaliczyłem. <gasps> Czułem to. Czemu nic z tym nie zrobiłem, tylko jechałem. Dobra, już to jest te Grand Prix takie oczyszcza opony. To zna oczyszczenie atmosfery <laughs> w zespole. Numer 1. Gdzie jest mój numer 1 w zespole? Przybądź, szal. Okej. Czekam na mojego numer 1. No takim tempem ci człowiek ogrywam z dwoma pit stopami. Boże, jaki ty jesteś słaby. Oj, inżynier będzie się gniewał, nie będzie obiadu. Nie komentuję. Ósma pozycja. I inżynier? Tak, pogniewany. Dobra. To byłoby na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Następny Grand Prix Węgier. Na razie, cześć.